Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Trochę dawno mnie nie było i może pora, aby było trochę rzadziej. Jest młodzież, która całkiem fajnie się będzie zajmować tutaj tymi wszystkimi sprawami. O proszę. Idzie Mieszko przede mną. Co mówisz, że co?
Chciałbym wam pokazać dzisiaj. Oficjalnie chyba już mogę pokazać, że wprowadziliśmy do sprzedaży Race 2.
No poczekaj, Mieszkin, zaraz zobaczymy. Autopart Zbyszek, chodź tutaj, jako świadek.
Tak, oficjalnie proszę naklikać mi tutaj.
Dzieje, dajcie, ja wam sam sprawdzę. Enter będę naciskał, bo tyle to wiem, nie?
440 amperów ustaw. Poza pojazdem, enter.
Jest poza pojazdem jest.
Okulary przynieść?
No, pojazd samochodowy, motocykl.
Dawaj, enter. Enter.
Zwykły. Czekaj, bo ja słyszę sam, ile ty masz tych pozycji w tym swoim urządzeniu.
No.
Nie wiesz, gdzie jest ten ozonator, co przynosiłeś go, czy go do domu wziąłeś?
Aha.
Nie brałem.
440?
Tak. Gdzieś musi być Marcin tutaj, w szafce chyba jest. Być może w twojej szafce jest, wiesz?
Mojej?
No, bo jak byli chłopaki z TVN, no to chyba wkładałem rzeczy.
A jak coś byście chcieli, ja wam przywiozę ozonator.
Gdzieś.
440. Enter. I jedziemy z koksem.
No, jakiegoś powalającego zapasu nie ma. Niespełna 10% na górkę.
No to akurat jak temperatura przyjdzie mniejsza, to będzie miało.
No to... Wiesz, jak nie mam? To jest kurwa normalnie wydruk z takiej mocnej kurwa 60 prawie kurwa.
Zbyszek, chodź, odepnij tester. Podejdź pod dowolną R1 z twojej fabryki. Wybierz ty, żeby nie było. I zerknij, bo... My...
Dobra.
Słuchaj, wiesz co? Nie, wybierz 60, znaczy może nawet nie tyle co wybieraj. Zabieram ze sobą 60 jutro do labo, do Niemiec, także...
To taką ładną musisz wziąć, nie? No to wszystkie są ładne.
No, wiem, że są ładne. Mówię, weź ty strzel, zobacz jakiś parametr.
Wszystkie masz ten. Weźmiemy tą, co żeś schował pod spód.
Aż tak?
No. O, lubię te klapki.
Tak, fajne są w ogóle.
Ta, bo później można je wykorzystać.
Wiesz co jest najważniejsze, wiesz, co jest najważniejsze w projekcie R1?
Nie tylko służą do transportu.
Dostęp do elektrolitu. To był dla mnie priorytet.
Ale trzeba dobrze sobie dopasować ten uchwyt.
Tak. Dobrze.
R1, coś tu napisał na nim.
No, proszę, Zbigniew, fabryka akumulatorów Autopart.
<laughs>
Kontroluje fabrykę.
Test akumulatora nowego?
Nie. No, poza pojazdem.
Jak to jest zwykły klasowy autopart, jeszcze niedługo będzie robił takie 550, dobrze.
No, zwykły. 550. I zerknij, żeby nie było wstydu u Martina jutro.
No panie, to tak po 30 z zapasu jest zawsze, kurwa.
508. Jasne.
To pięknie.
36 tydzień, także jest na petarda. Co szukamy?
Ozonator.
A do czego on jest nam potrzebny?
Wybawić, wytępić zapach
Wyozonować.
A, rolnika.
Wiesz, rolnika z...
rolnika. Tak. Woził dziki.
Wiesz co, Marcin?
Jakie dziki? Rolnik woził dziki do Skusowa.
Marcin, wiesz co?
Kusowni.
Patrzyłeś w szafkach?
No. A więc teraz ja wybiórczo sprawdzę, czy nasze akumulatory z Autopartu są dobre.
12,69. Słuchajcie, akuratnie do 12,55 trzymamy, powyżej 12,55 doładowujemy. 563, czyli 13 powyżej.
563, czyli
Ok, ale to nie jest akumulator klasy premium, to jest akumulator klasy optimum, także jest ok. Jeżeli chcecie dopytywać odnośnie tego, kiedy na internecie pojawi się R1 i R2 nasze akumulatory, zresztą podpowiem Wam, że będzie jeszcze tego kilka, bo z kilkoma fabrykami właśnie negocjuję, żeby się fajnie przyznawały do tego. Tutaj to jest ważne, zobaczcie. Tutaj nie ma jakiejś pompy, że coś sobie oznaczamy sami bez zgody producenta. Tu jest wyraźnie napisane, że wyprodukowano przez EXIDE i że jesteśmy dystrybutorem tych akumulatorów. Ja już tak nieco mniej będę Wam zawracał głowę swoją osobą. Biorę jakiś troszeczkę dłuższy urlop na razie. Takie trochę zmęczenie materiału nastąpiło po tych 3 latach zabawy w Jutubera. Na razie postanowiłem sobie troszkę odpuścić. Jeszcze na głównym kanale na Mister Akumulatorze pojawi się kilka filmów, które już są zaplanowane, a później filmy będą się pojawiać tylko jeżeli będą miały szansę na Oscara. Trzymajcie się, pozdrawiam ze Szczecina, cześć.